Nosiadek. Witam bardzo serdecznie. Jakiś czas nie przedstawiałem Wam aktualizacji z tego, co dzieje się na naszym osiedlu i budowie. Czas to zrobić, bo dużo fajnych rzeczy się wydarzyło. Zacznijmy od tego, co widzicie na zdjęciu po lewej stronie. Jest to uchwycone z kamery naszej z placu budowy, żebyście mieli cały obraz przedsięwzięcia. Ta kolejka betoniarek i ta pompa do betonu to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, bo to oznacza, że wczoraj, tutaj macie nawet datę i godzinę, został w ładnym słoneczku, które nam Boża Opatrzność posłała, zabetonowany, zalany betonowy dach ostatniej kondygnacji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jedna podziemna. No Bogu dzięki udało się to zrobić w sprzyjających warunkach pogodowych, więc dach betonowy został zalany. Tak to oto wygląda ten zalany betonowy dach. To już jest przygotowanie do zrobienia, do zrobienia ogniomurów. No i bardzo się z tego powodu cieszę. Równocześnie ta maszyna, którą tutaj widzicie, to jest postęp prac związanych z wylewkami na poszczególnych kondygnacjach. W środku wygląda to w sposób taki, że na trzech kondygnacjach mamy już zrobione eleganckie wylewki, a to oznacza, że pod nimi znajduje się ogrzewanie podłogowe, które możecie sobie zobaczyć tutaj w tych właśnie rozdzielaczach. No i na trzech kondygnacjach parter pierwsza, drugie piętro to już jest wykonane, także udało nam się wyprzedzić harmonogram na tym etapie, no i bardzo z tego powodu się cieszę. Tu macie kilka zdjęć z postępu prac z budynku w, z budynku w środku. Jeśli chodzi o odniesienie tego do harmonogramu przedsięwzięcia tego budynku, który robimy, no to tak, etap pierwszy dawno gotowy za nami, etap drugi dawno gotowy za nami, trzeci gotowy, czwarty również gotowy. I teraz mamy zrobione tak, trzydziestego, na trzydziestego listopada mieliśmy wykonać betonowy dach, udało się to zrobić sześć dni wcześniej, a równocześnie takie elementy z kolejnego etapu, który ma być zrobiony do końca marca, są już zaawansowane, są w trakcie, czyli instalacja wodno-kanalizacyjna, ułożenie rur z ogrzewania podłogowego, nawet wylewki, które znajdują się w kolejnym etapie, który ma być wykonywany w przyszłym roku, to już też udało się zrobić i ta synchronizacja tych prac powoduje, że no, prace idą sprawnie. Także cieszę się bardzo z tego, cieszę się bardzo z tego powodu. Tym razem wykona, tym razem <laughs> więcej budowaliśmy, a mniej sprzedawaliśmy. Także takie było założenie, że po prostu wolne środki poszły intensywnie w budowę. Teraz sprzedaż już rozpoczęliśmy. Zakończyliśmy etap przed sprzedaży, która zawsze po prostu jest skierowana do inwestorów, którzy już wcześniej kupowali u nas mieszkania, zawsze mają pierwsi wiedzą o tym, że rozpoczynamy kolejny projekt, także wszystkich do tego grona zapraszamy, <laughs> żebyście wiedzieli jako pierwsi. Jeśli chodzi o materiały sprzedażowe, no to jesteśmy właśnie w trakcie odpalania strony i odpalania dużej kampanii na Otodomie i na O L X-ie.
Strona będzie wyglądać właśnie w taki sposób. Będzie sobie można na każdym piętrze zobaczyć, które z tych mieszkań jest dostępne, czyli na przykład klikamy sobie, o i tutaj na żółto niedostępne, a pozostałe na zielono dostępne. Jak sobie klikniemy w poszczególne piętro, na przykład pierwsze, i zobaczymy o takie fajne mieszkanie narożne z balkonikiem, dwie sypialnie, kuchnia, łazienka. Ile to ono kosztuje? Taki dobry układ. Cena dziewięć tysięcy złotych za metr kwadratowy, pięćdziesięcioczterometrowe mieszkanie. Kosztuje czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych i uwaga, ta cena zakłada wykończenie mieszkania pod klucz, czyli łazienka z armaturą dobrej jakości marki Roca, gładzie na ścianach, panele na podłodze, drzwi zabudowane, pomalowane, wszystko, lampki powieszone, czyli wykończenie pod klucz w tej cenie. Moim zdaniem bardzo atrakcyjna. Porównywałem to stan deweloperski w Rybniku. Na tego typu inwestycjach to jest koszt około osiem tysięcy sześćset złotych, więc u nas dopłacasz czterysta złotych za metr i <clears throat> masz takie mieszkanie <clears throat> wykończone. Jak się oczywiście domyślacie, to jest zupełnie nierealne dla konsumenta, żeby pięćdziesięciometrowe mieszkanie w stanie deweloperskim wykończyć za czterysta złotych za metr kwadratowy, czyli za dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. To łazienkę trudno będzie za tyle zrobić, a nie całe mieszkanie. Ale wynika to z tego po prostu, że no my robiąc cały budynek mamy pewne optymalizacje kosztowe. Oczywiście robimy to w bardzo wysokiej jakości, ale zamawiając czterdzieści łazienek naraz, no to oczywiście płacimy taniej niż za jedną. Oczywiście dodatkowym, bardzo ważnym elementem dla klienta jest to, że całą tą inwestycję budujemy bez kredytu, a to oznacza, że te wszystkie odsetki po prostu, które musiałbym zapłacić do banku, a jest tego dużo, bo w takim przedsięwzięciu deweloperskim to najczęściej to jest około tysiąc do tysiąc pięćset złotych w metrze kwadratowym jest tego kosztu finansowania. W tym przypadku nie płacąc tego mam możliwość już, żeby na przykład te mieszkania wykończyć i e, tą oszczędnością się podzielić z klientem, co czyni tę ofertę po prostu atrakcyjną zarówno dla konsumenta, który tam chce mieszkać, oraz dla inwestora, który chce na tym zarabiać, ponieważ oprócz tego, że to mieszkanie służy ludziom, którzy tam chcą mieszkać, w zasadzie jest to pierwsza, najważniejsza sprawa, to również służy inwestorom, którzy kupują mieszkania na naszym osiedlu, bo zauważyli, że jest to doskonały sposób na dochód pasywny w tego typu budynkach, które tu widzicie. Sprzedajemy mieszkania, a następnie dla inwestorów świadczymy usługę zarządzania najmem, która polega na tym, że od A do Z wszystkimi problemami z najmem się zajmujemy, szukamy najemcę, weryfikujemy, rozliczamy te umowy. Inwestor po prostu dostaje czynsz na konto. W tym budynku mamy mieszkania do wynajęcia, w tym kolejnym około połowa mieszkań została też kupiona przez inwestorów do wynajęcia i teraz właśnie ostatnie dwa zostały wynajęte, także system działa, mieszkania są obsługiwane. A ten budynek z tyłu to już widzieliście na początku aktualizacji, już dach jest zrobiony, ale żebyście mieli punkt odniesienia w terenie, no to właśnie oferta sprzedaży dotyczy tego ostatniego budynku w tym ciągu i w tym pozwoleniu, które, które otrzymaliśmy.
To tyle. Bardzo się cieszę, że te prace idą do przodu. Już wkrótce prawdopodobnie zobaczycie kampanię informacyjną w internecie, a jej takie przedwiośnie <laughs> z informacją o tym, co się dzieje, widzicie właśnie teraz. Dobrego dnia, do zobaczenia, cześć.